Lego. Czy istnieje na świecie bardziej kultowa zabawka? Mało kto nie miał nigdy chociaż jednego zestawu. W tym kanale zazwyczaj gadam o filmach, a Lego raczej nigdy nie było znane z filmów. No, niby zrobiono o tych klockach sporo odcinków specjalnych seriali, filmów telewizyjnych albo takich wypuszczanych na D V D. I zaznaczam od razu, one w ogóle nie są tematem mojego filmiku i nie będę o nich mówić. Ale w dwa tysiące czternastym wszystko się zmieniło. Lego zaczęło tworzyć wysokobudżetowe kinowe filmy, których może nie jest dużo, ale mają bardzo ciekawy styl animacji i humoru. Zawsze zastanawiało mnie, czy były to tylko reklamy tworzone, żeby sprzedać więcej klocków, czy listy miłosne do zabawki, która wychowała pokolenia. W każdym razie do tej pory powstało ich pięć. Lego Przygoda, Lego Batman Film, Lego Ninjago Film, Lego Przygoda dwa i Kawałek po kawałku. Ten ostatni może nie jest oficjalnie w serii Lego Przygoda, ale postanowiłam i tak go tutaj doliczyć. Niby był jeszcze ten jeden dokument z dwa tysiące piętnastego, ale chyba nie wyszedł w Polsce i jest tak zły, że nie ma co o nim mówić. To właśnie te produkcje będą w moim rankingu, ale uwaga, nie przedstawiam go tak jak zwykle od najgorszego do najlepszego, bo postanowiłam, że bardziej sensownie będzie omówić te filmy chronologicznie, a dopiero na końcu przedstawić wam mój ranking. Możecie spróbować zgadnąć, jak będzie wyglądał, zanim go wyjawię. Jak zwykle zaznaczam też, że to będzie tylko moja subiektywna opinia i nie musicie się z nią zgadzać, więc możemy przejść do rankingu wszystkich filmów LEGO. Lego Przygoda się wyróżnia. Wyróżnia się wśród innych filmów animowanych, innych produkcji promujących zabawki, a nawet innych animacji LEGO. To z bardzo wielu powodów. Ale oczywiście główny z nich jest animacja. Ten film zrobił coś, co nie było robione praktycznie nigdy wcześniej. Animację komputerową udającą poklatkową. Nie myślcie sobie, że to jest pójście na łatwiznę. O nie! Obie te techniki są trudne na różne sposoby, a myślę, że w stop motion nie udałoby się osiągnąć tego, co w wyglądzie Lego Przygody najlepsze. Detali. Ten film stawia na bycie w stu procentach Lego. Wszystko co do najmniejszych szczegółów jest zrobione z klocków. Woda, wybuchy, dym, nawet tak zwane smear frame'y, czyli klatki, w których postacie są zamazane, bo poruszają się bardzo szybko, są zrobione z Lego. A wszystkie klocki pojawiające się w Lego Przygodzie to części istniejące naprawdę. Do tego jest tu mnóstwo nawiązań do estetyki Lego i pewnych absurdów z nią związanych. Wiele z tych rzeczy jest w tle, ale świetnie, że i tak zwrócono na nie uwagę. Bo ten charakterystyczny styl idealnie podkreśla równie charakterystyczny humor tego filmu, który opiera się na totalnej głupkowatości pomieszanej z nawiązaniami do popkultury. Na przykład figurki Lego mają tak ograniczone możliwości poruszania się, że wszystko, co robią, jest niesamowicie śmieszne i dzięki temu mamy tu jeszcze komedię fizyczną. Do tego te żarty są bardzo jakby szybkie, może energiczne i mamy ich tysiąc na minutę, co mogłoby być męczące, ale jakimś cudem sprawia tylko, że film przez ani minutę nie jest nudny. Tę samą szybkość widać też w dynamicznym tempie akcji, dzięki któremu czas przy oglądaniu tego filmu mija błyskawicznie. Ale pewne rzeczy w Lego Przygodzie ta nietypowość ominęła. Jak na taki zaskakujący i odkrywczy film, fabuła i postacie są dość oklepane. Główny bohater jest wybrańcem, musi ocalić świat od złego biznesmena i cały morał z tego jest taki, żeby być sobą i realizować swoje pomysły.
No niezła zbitka ogranych klisz, a to nawet nie są wszystkie. I przyznam szczerze, zawsze mnie ta generyczność w LEGO Przygodzie trochę wkurzała. Nie jest najciekawszym protagonistą na świecie, jest zabawny, ale droga, przez którą przechodzi w tym filmie, to coś, co widzieliśmy już bardzo wiele razy. A jego romans jest wręcz żenujący i trochę wymuszony. Bohaterowie drugoplanowi jedni się wybijają, a drudzy nie. Witruwiusz, Batman albo Benek, szczególnie Benek, są cudowni, ale Kicia Rożek i Stalowobrody trochę mnie irytowali. No i pozostaje mi jeszcze jedno do przedyskutowania. Ten zwrot akcji. Tutaj szybko ostrzegam przed spoilerami, bo naprawdę polecam obejrzeć LEGO Przygody, nie znając zakończenia. Chociaż obstawiam, że raczej większość osób już je zna. No bo okazuje się, że cała historia w LEGO Przygodzie to tylko wyobraźnia chłopca bawiącego się klockami i jest metaforą jego konfliktu z ojcem. Jak miałam siedem lat, to myślałam, że to był najbardziej szokujący plot twist na świecie. Może teraz już tak nie czuję, ale nadal uważam, że jest bardzo dobrze wprowadzony, a oglądanie filmu znając zakończenie daje zupełnie inną, ale równie dobrą perspektywę na całą tę opowieść. Przygoda to zdecydowanie nie jest film idealny, ale jego wpływ na filmy animowane i filmy na podstawie zabawek jest nieoceniony. Istnienie tego filmu samo tak jakby potwierdza jego morał, że kreatywność i nietypowość może się opłacać. Będę z wami szczera, najtrudniej mi się na tym kanale ocenia rzeczy, których już jestem fanką, bo to na nie najciężej spojrzeć w miarę obiektywnie. Uwielbiam LEGO i uwielbiam Batmana, więc oczywiście uwielbiam też LEGO Batmana. Na pewno mogę powiedzieć, że to bardzo ciekawa i dosyć świeża interpretacja tej postaci. Nieważne, że Holy Musical Batman zrobił praktycznie to samo pięć lat wcześniej. Obie te produkcje są dobre na swój własny sposób, a ich uderzające podobieństwo prawdopodobnie jest przypadkowe. W postnolanowskim świecie i tak zawsze będzie potrzebne więcej głupiego Batmana. Bo ta postać to tak naprawdę jeden wielki żart. Milioner przebrany za nietoperza walczy z wściekłym klaunem. I LEGO Batman doskonale to rozumie i totalnie parodiuje Batmana, co wychodzi niemożliwie zabawnie. To zdecydowanie najśmieszniejszy film LEGO. Naprawdę każdy gag tutaj śmieszy, nawet jak się nie jest fanem Batmana, ale szczególnie kiedy się jest. Myślę, że ilość popularnych memów z LEGO Batmanem mówi sama za siebie. Ten charakterystyczny humor idealnie komponuje się z przerysowaną jak nie wiem historią. Gdyby była bardziej poważna, nie byłoby tak śmiesznie. A gdyby była jeszcze bardziej humorystyczna niż już jest, nie byłoby tak wzruszająco. Bo Batman, w tej wersji totalny idiota i hipokryta, uczący się jak działać w drużynie i otworzyć się na innych, naprawdę wzrusza. Motywy rodzinne w filmach zawsze mi się podobają, a do Bat-rodzinki mam szczególną słabość. Mogłabym wymieniać tysiąc powodów, dlaczego każda postać w niej jest moją ulubioną jednocześnie, ale powiem tylko, że na pewno wyróżniają się między sobą, a to zawsze zaleta. I niemożliwie cieszę się, że poszli w stronę nienawistnej pseudomiłości między Batmanem a Jokerem, która jest prześmieszna, a nie zrobili romansu Batmana i Batgirl, na co trochę się zapowiadało, bo byłaby to powtórka z tego cringe'owego wątku romantycznego w LEGO Przygodzie. Ale nie tutaj leży najistotniejsze porównanie LEGO Batmana do LEGO Przygody. LEGO Przygoda miała to do siebie, że była w stu procentach LEGO.
Ale w ilu procentach Lego jest Lego Batman? Fabularnie na pewno niewielu, bo element budowania pojawia się tylko raz i chyba tylko po to, żeby sprzedać zabawki. Skoro Lego w Lego Batmanie jest tak mało, to człowiek zadaje sobie pytanie, dlaczego w ogóle ten film jest w tym stylu zanimowany. Ale tu i tak nastąpił spory spadek w stosunku do Lego Przygody. Nie ma już Lego wody, nie ma Lego mgły. I jak się jest już do nich przyzwyczajonym, to ich brak trochę boli i wydaje się odrobinkę leniwy. Nie zrozumcie mnie źle. Lego Batman nie jest brzydki, ale po Lego Przygodzie poprzeczka była niesamowicie wysoko. Figurki Lego też zaczęły się w tym filmie poruszać na niemożliwe w prawdziwym życiu sposoby, ale to aż tak mi nie przeszkadza, bo pozwala na ciekawszą choreografię walk. Ponarzekałam, ponarzekałam, ale warstwa wizualna nie zawsze jest najważniejszym elementem filmu i nie zmienia ona faktu, że Lego Batman ma prawie wszystko, czego od dobrej superbohaterskiej komedii można oczekiwać. I jest to, albo przynajmniej powinien być, w pewnym sensie kultowy film. Lego Ninjago! Chyba najbardziej kultowa animacja od Lego. No to był fajny serial. Jakimś cudem on nadal trwa. Przynajmniej w formie jakiegoś tam spin-offu. Ja tam lubiłam Lego Ninjago w dzieciństwie, ale straciłam zainteresowanie w okolicach czwartego sezonu pierwszej serii. Więc premierę filmu kompletnie zignorowałam, a teraz jak miałam go obejrzeć, to ucieszyłam się, że nie ma za dużego związku z coraz bardziej zawiłą historią serialu. I może jednak nie powinnam się tak cieszyć, bo szczerze ten film ma w sobie mało z ducha Ninjago. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o ten element ninja jako drużyny. W serialu fajne było, że każdy z nich miał odrębną osobowość i to, w jaki sposób ich charaktery się mieszały, zawsze ciekawie się oglądało. A film decyduje się kompletnie porzucić postacie pozostałych ninja, żeby skupić się tylko na Lloydzie. Teraz są tutaj bardziej, żeby być śmieszni i stanowić tło dla przemiany Lloyda, przez co te postacie strasznie się zlewają. No a co sądzę o samym Lloydzie? No kurczę, jego też za bardzo nie polubiłam. Głównie przez to, że strasznie mnie irytował jego głos zarówno w angielskim, jak i polskim dubbingu. Do tego stopnia, że co jakiś czas przełączałam sobie obie wersje językowe oglądając to. I tu nie chodzi mi tylko o to, że w obu wypadkach ma on innego aktora niż w serialu, ale po prostu Dave Franco i Aleksander Sosiński mówią każdą swoją kwestię, jakby była najważniejszym zdaniem na świecie, przez co Lloyd sprawia wrażenie starszego niż jest i strasznie do bólu poważnego. A to czyni go najmniej interesującą postacią w tym niesamowicie głupkowatym filmie. I tu płynnie przechodzimy do komedii, która jest mniej więcej podobna do poprzednich filmów Lego. Na przykład Garmadon w swojej hipokryzji mocno przypomina Batmana, ale mogli jeszcze trochę bardziej podkręcić ten humor, żeby fabuła zadziałała lepiej. Bo to znowu bardzo bezpośrednia i prosta historia, co wyszłoby lepiej, gdyby bardziej próbowała być parodią samej siebie. Bo tak trochę nie wie, kiedy zrobić coś na śmiesznie, a kiedy na serio. I nawet jeśli kiedy ten film chce być zabawny, to jest. Dowodem na to są znowu liczne memy, chociaż może tutaj bardziej dźwięki z TikToka, to mimo to całość wychodzi mocno pogubiona. To, co na pewno nie jest pogubione, to wizualny styl filmu Lego Ninjago. Tracimy tutaj jeszcze więcej artystycznych elementów Lego niż w Batmanie. Ale właściwie w przeciwieństwie do Batmana, w Ninjago to nie wydaje się leniwe, a zupełnie celowe. Pomijając już tę nieszczęsną wodę, nie ma to na przykład Lego roślin. Ale uważam, że te plastikowe ludziki ciekawie kontrastują z tłem złożonym z realistycznej flory. Elementy realizmu pozwalają, żeby wielki prawdziwy kot aż tak się nie wybijał. No i ten film jest po prostu fajnie nagrany.
Ujęcia, montaż i oświetlenie bardzo ładnie ze sobą współgrają i ogląda się to naprawdę przyjemnie. Sceny walki też wyglądają ciekawie i dynamicznie, ale jak na film akcji czułam, że było ich trochę za mało, szczególnie tych fizycznych, a nie z wielkimi robotami. Co prawda te, co prawda te roboty pozwalały na więcej klockowych wątków w fabule, co powiedzmy jest plusem. Ale niestety finał filmu nie skończył się fajną walką, tylko bardzo długą i bardzo nudną przemową Lloyda i pokodzeniem się wszystkich. Przynajmniej po niej następują bardzo ładne napisy zrobione w stylu instrukcji LEGO. No Lego Ninjago film z pozoru wydaje się fajny, ale jak się choć trochę zna serial i zagłębi w ten film tak naprawdę, można się tu doszukać wielu wad, a szkoda, bo ta produkcja miała naprawdę ogromny potencjał. Jak to w Hollywood bywa, wszystko co dobre musi mieć sequel. Lego Przygoda dwa wyszła w dwa tysiące dziewiętnastym, moim zdaniem najgorszym roku w historii animacji. Mieliśmy wtedy taki natłok sequeli gorszych od oryginałów i niestety Lego Przygoda dwa była jednym z nich. Przeklęta, żeby wiecznie żyć w cieniu znacznie lepszej jedynki. Przede wszystkim dlatego, że trochę elementów po prostu z niej kopiuje. Mam wrażenie, że wiele żartów to oczywista powtórka z pierwszej części, ale jakby mniej śmieszna. To chyba najmniej zabawny z filmów Lego. Ale może mi się wydaje, bo przy czwartym filmie to samo poczucie humoru trochę już mi się przejadło. A fabuła też jest jakaś podobna do pierwszego filmu, tylko tym razem dzieciak ma konflikt nie z ojcem, a z siostrą. I pewne rzeczy tutaj działają. To zestawienie Lego Friends i Duplo z postaciami z jedynki jest ciekawe zarówno wizualnie, jak i fabularnie. Wątek romantyczny królowej Wisimi, która ma świetne imię po polsku, i Batmana to coś świeżego i interesującego. Podoba mi się też, jak dorastanie chłopca jest przedstawione jako klockowy świat robiący się mroczniejszy i postapokaliptyczny. Fajnie też, że ten film stawia Lucy i Emmeta na równi jako współprotagonistów. W ogóle wątek Lucy jest ciekawy, a w pierwszym filmie aż takiej nie lubiłam. Jest jeszcze wątek, w którym Rex trenuje Emmeta, żeby był bardziej poważny i on trochę niszczy zwięzłość całego filmu i robi z niego wielowątkowy bałagan. Sam w sobie jest w sumie okej, aż do czasu, gdy nadchodzi ten idiotyczny plot twist. O nie, spoiler. Najpierw okazuje się, że Rex jest zły. I to samo w sobie już byłoby trochę żenujące, ale musi jeszcze być wyjawione, że tak naprawdę to Emmet z przyszłości. Mam wrażenie, że bardzo desperacko próbowano tutaj odtworzyć sukces zwrotu akcji z pierwszego filmu. To tak bardzo nie zadziałało. No po prostu nie ma sensu, bo nigdy wcześniej nawet nie wspomniano o istnieniu podróży w czasie w tym świecie. W przeciwieństwie do wszystkiego innego w tych filmach nie ma to sensownego odbicia w życiu chłopca. No i to po prostu głupie. Klisza ja z przyszłości nie ma szans być fajna. Możecie spróbować udowodnić mi, że się mylę. Ale to jest debilne tu, później to było debilne w bazie Astralu, nie mam trzeciego przykładu, ale on na pewno też był debilny. Totalnie mi to zatruwa całą końcówkę filmu, a przecież z jego morałem zdecydowanie się zgadzam. Zresztą ten wątek z mamą też nie jest jakiś cudowny. Nie podnosi w ogóle stawki z jedynki, bo skoro kiedy tata zakazał chłopcowi bawić się klockami, to dało się rozwiązać, to kiedy mama robi to samo, nie widzę większego wyzwania. A żart z zostaniem na klocku jest tak oczywisty, że aż boli. Haha.
Przynajmniej animacja jako jedyna rzecz trzyma poziom z jedynki, choć bardzo doszukując się gdzieniegdzie można znaleźć rzeczy, które nie są z LEGO. Piosenki są spoko. Ta muza naprawdę wkręciła mi się w mózg. Ale nic nie zmienia faktu, że już od pierwszej minuty LEGO Przygody dwa wyczekiwałam napisów końcowych. Nie dlatego, że ten film jest aż taki zły, bo mimo wszystko uznaję LEGO Przygodę dwa za zwyczajnie średnią. Po prostu ma zajebiste napisy. Moim zdaniem najlepsze napisy końcowe w jakimkolwiek filmie. Wiem, jedynka miała poklatkowe napisy, ale to wcale nie oznacza, że były lepsze niż te komputerowe w dwójce. Są zrobione z takiego jakby mechanizmu z LEGO, pokazującego zbudowane w trochę innym stylu wydarzenia z filmu. I wygląda to tak realnie, że równie dobrze mogłoby być nagraniem takiego prawdziwego tworu z LEGO. Nawet postarali się, żeby pokazać to z bardzo różnorodnych ujęć. A do tego dochodzi agresywne rapowanie o napisach filmowych, które w prześmieszny sposób hiperbolizuje czadowość tego elementu każdego filmu. I ja totalnie się z tą piosenką zgadzam, bo osobiście jeśli tylko mam czas, zawsze oglądam całe napisy końcowe. No ale fakt, że napisy są najfajniejszym fragmentem LEGO Przygody dwa chyba o czymś świadczy. Nie wiem, czy LEGO Przygoda miała miejsce na sequel, który teoretycznie zapowiadała w ostatniej scenie. Wyszedł z tego film, który trochę sam nie wie, co chce ze sobą zrobić i nie jest ani wystarczająco dobry, ani wystarczająco zły, żeby ktokolwiek na dłużej go zapamiętał. Wiem, że mówiłam już o kawałek po kawałku w moim rankingu filmów animowanych z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wtedy jeszcze nazywałam go angielskim tytułem Piece by Piece, bo polskiego chyba jeszcze nie było. W ogóle obejrzyjcie ten filmik, bo jest bardzo fajny. I wiem, że ten film nie pasuje za bardzo do reszty filmów LEGO, więc może nie będę się nad nim aż tak bardzo rozwodzić. Ale chciałam go tutaj uwzględnić, bo pokazuje, czym klockowa animacja może być. Kawałek po kawałku to dokument o Pharrellu, wiecie, tym muzyku. Historię ma raczej zwyczajną, ale decyduje się ją przedstawić w niesamowicie kreatywny sposób. No bo dlaczego niby ten dokument o typie, który nie ma żadnego związku z klockami, jest animowany w stylu LEGO? Po prostu dlatego, że Pharrell tak chciał i to jest godne podziwu. To jedyny film LEGO, który nie jest ani trochę zrobiony po to, żeby sprzedać zabawki, a z czystej pasji do animacji LEGO jako formy sztuki. Wykorzystuje animację genialnie. Mamy LEGO wodę! Mówiłam już trochę o tym w rankingu dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale kawałek po kawałku ma dużo scen, w których prawdziwa historia miesza się z abstrakcją, a klocki LEGO i muzyka tworzą wspaniałą harmonię. Nawet jeśli kogoś, na przykład mnie, kompletnie nie interesuje muzyka, to na ten film po prostu fajnie sobie popatrzeć. Piece by Piece pokazuje, że animacji LEGO można też użyć bardziej artystycznie i że w świecie filmów te klocki potrafią być czymś więcej niż zabawką. Ale czas pokaże, czy jakieś inne filmy wezmą z niego przykład. Więc to były moje recenzje filmów LEGO, teraz czas na obiecany ranking. Werble proszę. Numer pięć. Lego Ninjago film. Numer cztery. Lego Przygoda dwa. Numer trzy. Lego Batman film. Numer dwa. Kawałek po kawałku. I uwaga, numer jeden.
Lego Przygoda. Filmy Lego, może poza kawałek po kawałku, to zdecydowanie są w mniejszym lub większym stopniu reklamy klocków. Ale kurczę, to są chyba najbardziej kreatywne reklamy, jakie kiedykolwiek widziałam. One dosłownie wymyśliły nowy styl animacji, wypracowały swój własny, niepowtarzalny charakter i zapisały się w pewnym sensie w historii animacji na zawsze. Niestety z każdą kolejną produkcją filmy Lego zarabiały coraz mniej. Moim zdaniem, może nie do końca stopniowo, ale trochę traciły na jakości. Więc ich przyszłość jest dość niepewna. Niby jest na kolejne lata zaplanowany szereg nowych filmów, krążą nawet plotki Lego Przygodzie trzy. Ale nie słychać o nich żadnych konkretów, więc tak naprawdę nie ma potwierdzenia, że dojdą do skutku. Niemniej jednak te dziesięć lat z filmami Lego to był dobrze spędzony czas. Jeśli nie będzie ich więcej, będę za nimi tęsknić. A jeżeli jednak pojawią się nowe, będę ich wyczekiwać. Koniecznie dajcie znać, czy podobała wam się chronologiczna forma rankingu, czy powinnam wrócić do robienia tego w kolejności od najlepszego do najgorszego. I dziękuję bardzo za oglądanie.